Raz, dwa. Tak. Tak. Lej wódę, lej wódę ziom, lej wódę, lej wódę ziom, lej wódę, lej wódę ziom. Wszyscy tu są, więc lej wódę ziom. Lubię wódę na podwórku, na miejscówie, lubię pić wódę w klubie, lubię szklanki krótkie, długie, lubię. Na domówie chyba wiedzą o tym wszyscy, że gdy kończy się gorzała, wyspa wpierdala kieliszki. A przede wszystkim znów ze zwiadem chińskim. Zimna wódka z lodem piwnie potrzebuje listki. Temat już śliski, znów woda i whisky. Polej, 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 ziomek wszystkim. Lej wódę, lej wódę ziom, lej wódę, lej wódę ziom, lej wódę, lej wódę ziom. Wszyscy tu są, więc lej wódę ziom. Właśnie tak, siemanko, ja jestem Nowy Dyzma, chciałem was przywitać tym właśnie kawałeczkiem. Jest dobrze, mam nadzieję, że jest spoko. Lecimy dalej, bo mam do przekazania dwa numery w skróconej wersji. Miało to wyglądać zupełnie inaczej. Mój człowiek kuma zaraz przełączy kawałek i lecimy dalej, tak? Yo! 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 Tak. Teraz ja. Właśnie tak. Teraz ja. Teraz ja. Pozwól, że ci coś powiem, wciąż opętany dźwiękiem mam pozór. Zrobię teraz ja. Nieco inny niż zawsze robię rap, żebyś wiedział, w jaki sposób na to patrzę. I nieważne, że w systemie sądów i pokaźne, poważnie, widać wyraźnie, że ZZI pobudza twoją wyobraźnię. Sprawdź to, Getta 3 przez 7 popatrzy na dobrą dawką, ta. Właśnie tak, zawsze spoko, nawijam na luzie, ciągle żyję tą epoką wciąż nowym krokom, nadając sens życiu, nie w ukryciu, to Getta Love, trochę talentu na zbyciu. Mam, chcesz to płytkę ci dam, potem powiesz mi sam, dobre gówno, czy też mam, taram, taram, tam i tak, od 9-7, Getta 3 przez 7, sprawdź to, numer 1. Wciąż na mikrofonie Getta Love po prostu. Płynie pieśń prosto z krainy trzech mostów. Radykalnie buntownicy tak po prostu. Styl życia, jego cena, resztę wnioskuj. Wiele sytuacji pozornie bez wyjścia przewinęło się przez życie. Kto by pomyślał, że wciąż do przodu łapiesz powietrze płuca. Nikt nie będzie buta ci narzucał, tak.
Mam swój charakter, wiem, co zrobić trzeba. Chuj z tego, że bieda, matka zostawiła skreda. Dobrze wiesz, że płacz tutaj nic nie da i że da sobie radę ten, co na sobie polega. Facet po prostu nie ma załamki, nawet jeśli trafią ci się całkiem przypadkowe sanki. Szukają sanki, gdzie walutą są ramki. Wydział filozofii życia całkiem witając poranki. Nie wiem jak ty, ja przetrwanie mam w genach, więc chuj ci w cycę, ja żyć to ten sam temat. 9-7 200 wersji na traku, ja nawijam i nawijam, a ty co chłopaku? Wciąż na mikrofonie katalog po prostu. Płynie pieśń prosto z krainy trzech mostów. Radykalni buntownicy tak po prostu. Ty życie jego cena, resztę wniosku. Ej, właśnie tak, zróbcie jakiś hałas, bo kurwa dziwnie się czuję, ej. Zgorzelec!